Cześć, z tej strony Super Dawid. Dawno nie było na moim kanale mojego kolegi, więc dzisiaj otworzy trzy saszetki z Champions League 2013-2014.
No to zaczynamy. I zamkniemy tego fajnego boksa. Robben pierwszy.
Melo
Toni Kroos.
na leasingu.
Lucas. Niektórych z tych nie znam. Dobra.
Christiansen.
Lam.
Ostatnio jakoś otwieraliśmy po jednej saszetce, więc dzisiaj sobie otworzymy trzy.
Khedira.
Mamy jakiegoś odwróconego, może będzie fajna karta.
Ale Müller.
Uwaga, czy będzie jakaś świecąca?
Rising Star. Nie mam go. I dwa Risingi. Niezbyt. Teraz Iniesta. Może fansa, błagam, fans jakiś.
Chociaż fans, już nie liczymy na nic więcej.
No może Godełko. Tylko tyle, Leon.
Leno.
I Star Player. To jest naprawdę, żarty są.
Nie, nieudane dzisiaj otwieranie saszetek.
To są naprawdę jakieś żarty. Modlić.
No niestety, dzisiaj nie mieliśmy szczęścia do otwierania.
Dwa Risingi, jeden Star Player.
Zapraszam na kolejne filmy.
Cześć!
Cześć!